Leszczyńskie Archiwum zbiera pamiątki i wszelkiego rodzaju materiały związane z pandemią koronawirusa w naszym regionie. Wszystko w ramach ogólnopolskiej akcji Archiwum Pandemii Anno Domini 2020. Społeczna kolekcja dokumentów pandemii wywołanej koronawirusem SARS-CoV-2. Wszystkie zebrane materiały będą udostępnione w serwisie Szukaj w archiwach. Kolekcja dokumentacji czasów zarazy ma pokazać przyszłym pokoleniom, jak wyglądało w Polsce życie w czasach koronawirusa. Cenne będą zarówno materiały przekazywane przez instytucje, stowarzyszenia, fundacje, różnego rodzaju wspólnoty oraz osoby prywatne. Słowem wszystkich, którzy są gotowi pokazać i opowiedzieć, jak zmieniła się i wyglądała ich codzienność. Archiwum czeka na rękopisy, maszynopisy, albumy, zdjęcia, ulotki, wycinki prasowe, gazetki okolicznościowe, afisze, plakaty, mapy, wszelką dokumentację techniczną, nagranie audio i wideo, blogi, logi, a nawet memy. Jest tylko jeden warunek. Przekazujący musi być właścicielem dokumentów lub posiadać zgodę twórcy na dysponowanie nimi. Osoby zainteresowane akcją powinny skontaktować się z Archiwum Państwowym w Lesznie telefonicznie lub mailowo 65 526 97 19 archiwumpandemii@archiwum.leszno.pl.